Siemaneczko, jak już wiecie, ja jestem Magda i witam was w pierwszym vlogu na tym kanale i chciałam was przywitać, jest już popołudnie, ja jestem po szkole, jestem już na słuchawkach, ponieważ oglądam serial i przyszłam i mój obiad to jest dzisiaj zupka chińska, ponieważ yy, nic innego nie wskuram, mogę jedynie zrobić sobie kanapkę z masłem. Myślę, że to jest gorszy wybór. <laughs> Będę przepisywać zeszyt, ponieważ muszę go przepisać i to dużo czasu zajmuje, a naprawdę już od wczoraj się z tym męczę, ale muszę to zrobić w końcu, ponieważ chcę mieć, wiecie, jak najlepiej wszystko zrobione, mieć w czerwcu egzaminy, więc trzeba się pouczyć, trzeba wszystko nadrobić. Dobra, ja już jadę jeść, więc smacznego ja i do potem jak wrócę, a to będzie jakaś dziewiętnasta albo dwudziesta. Ja już wróciłam do domu, jak widać, i powiem wam, że jestem zmęczona i chyba od tygodnia nie byłam tak zmęczona jak dzisiaj, a to mega dziwne. Robię sobie dzisiaj chill. Wczoraj przepisywałam serio dużo, dużo. Jutro rano wstanę, mam na dziesiątą trzydzieści i poprzepisuję trochę, ponieważ zostało mi chyba z nie wiem ile stron, chyba z trzydzieści, a to będzie ciężkie, więc mam nadzieję, że będzie dobrze. Dobra, ja już dzisiaj nic ciekawego raczej nie będę robić, więc pójdę się wykąpać, zjeść coś i spać. Więc do jutra. Witam Was w kolejnym dniu. Ojejku, tu jest straszny taki pogłos, ale mam nadzieję, że wszystko mnie słychać. Yy, ja idę właśnie sobie zrobić śniadanko, jest siódma. Wstałam o... Yy, znaczy, poszłam spać o dwudziestej pierwszej trzydzieści i wstałam o siódmej, choć nie planowałam tego, ale okej. Trochę się wyspałam, więc lecę robić śniadanko i jakąś pewnie herbatkę. Chyba pierwszy raz w życiu zjem tutaj przy stole. Nie, dobra. Drugi raz w życiu zjem tutaj przy stole, więc no. Moje śniadanie prezentuje się właśnie tak. Um, nie zjadłam wczoraj chleba. Nie dojadłam i nie dojadłam tych kabanosów. Więc dzisiaj będą do jedzonka.
I tak się skupiłam na nagrywaniu tego story, że idealnie nalałam w tej szklance herbaty. Jestem z siebie zarazem dumna, a zarazem nie mam pojęcia, co <laughs> po prostu zrobić uwiecznione, idealne, perfekcyjne nalanie herbaty. Więc śmiesznie. Od rana ładnie świeci słońce. Trzeba wykorzystać. Ładne ujęcie. Bardzo. Z firanką na czole. No bez kitu, nawet nie wylane, no. Jestem z siebie dumna. Dobra, możemy wyciągnąć. To jakoś skapły kropelki, ale no trudno. Zaraz to wyrzucę, spokojnie, spokojnie. Dobra, teraz największa zmora, jak to przenieść. Hmm. <laughs> Nie wiem. Nawet jak się to zabrać. Dobra. Lecimy. Pierwszy fail. No trudno, lecimy dalej. Zaraz to posprzątam. Jezu, jak mi się trzęsie. Ojejku, jak mi się trzęsie ręka. Lecimy. Ostrożnie, wszystko musi być na wizji. Nie no, tam to nie było, przepraszam. Znowu. Dobrze, druga wtopa nie jest zła. Czekam na trzecią. Nie, był git. O nie, teraz mi się wylało. No i sprzątamy. Ja już wróciłam ze szkoły. Chyba z półtorej godziny temu, jak nie więcej, ale wzięłam obiad, porozmawiałam tam z, z koleżanką i zabieram się za przepisywanie. Dalej już od chyba trzech dni, dwóch, trzech dni przepisuję zeszyt i nie umiem się zebrać, żeby go całego już przepisać, ponieważ zostało mi chyba jeszcze z dwadzieścia osiem stron. Nie mam pojęcia, nie wiem, jakoś tak dwadzieścia coś i mało, dużo, nie wiem, ale już mam powoli dosyć. Mam nadzieję, że dzisiaj już skończę albo jutro i nie będę musiała się tym zajmować. Jutro mam również kartkówkę, więc muszę się pouczyć. No i tak mi minie wieczorek, a potem pewnie ogarnę się i pójdę spać. Witam Was w kolejnym i chyba ostatnim dniu vloga. Powiem Wam, wyspałam się, wstałam o siódmej, po siódmej, przepraszam. I no jest git, i muszę się uczyć teraz biologii, bo wczoraj się nie uczyłam, tylko przepisywałam. Jeszcze nie przepisałam. Jestem zawiedziona, ale zostało mi osiemnaście stron, dziesięć stron przepisałam i już mi się nie odechciało, bo jeszcze musiałam coś na necie szukać, jeszcze coś tam i No, powiem wam, ciężka sytuacja. A jeszcze nie wiem, czy to słyszycie, ale wiercą. I no, <laughs> każdy youtuber, ja się nie, nie nazwałabym na razie youtuberem ani nic, tylko tak, wiecie, robię to dla fanu, ale każdy youtuber, wiecie, musi, musi wiercić ktoś, nie? Więc śmiesznie. Muszę zrobić sobie właśnie jeszcze śniadanie, więc nie wiem, czy to zrobię w kuchni, czy jakoś tutaj, <laughs> żebyście cokolwiek widzieli, żeby nie było tak głośno. No ale no zobaczymy zaraz. Na razie nie wiercą, więc jest git, ale pewnie zaraz zaczną, więc tak opowiem wam w skrócie. Dzisiaj mamy tak, wafle ryżowe do dyspozycji i mamy gruszki i banany, więc trzeba coś z tego wykombinować i zrobić na przykład jakiś mus bananowy albo coś, więc do roboty. Dobrze, mamy to. <laughs> Lecimy, mamy pierwszego banana. Nie wiem, nie wiem ile bananów, nie robiłam jeszcze nigdy takiego czegoś, ale wiecie, trzeba próbować w życiu dużo rzeczy. Um, to będzie jednym z tych. Tak. Pamiętajcie, żeby umyć ręce przed wszystkim. Zaczęli, no super. Nieważne. Do roboty. Dobra. Ostatecznie mój posiłek się mniej więcej tak prezentuje. No, więc tylko jeść. Trzeba zrobić jakąś próbę. Wiecie, o co chodzi. Że nigdy tego nie jadłam i nie jest najgorsze. Ja już Was witam z domu, jest chyba osiemnasta trzydzieści albo po. Ym, tak, ja jem sobie właśnie serek i... I to jest moja kolacja. Ja powiem Wam, że mi się nie chciało już siedzieć w tej szkole. No ale trzeba swoje przesiedzieć i wiecie, pouczyć się i w ogóle. <laughs> Właśnie zabieram się za oglądanie pewnie jakiegoś serialu i... Ale oczywiście tylko do jedzenia i potem idę się uczyć, ponieważ muszę. Ponieważ jutro mam kartkówkę, więc miejmy nadzieję, że mi dobrze pójdzie. To już ostatni dzień vloga, jak już mówiłam, więc do zobaczenia w następnym vlogu. Wyczekujcie. Chciałabym powiedzieć, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. W sumie możecie tak robić i jeżeli Wam się podoba i w ogóle. Więc do następnego, bye!